PEGI 18. Woda się podnosi! Siedzi na powóz, to jedyna droga wyjścia! Łącznie broni! Kurde, zastawany! Oni już są martwi! Idziemy dalej! I ja! Nie zostawimy ich! Idziemy do ROWKA! Czuć znowu! Dane z Tytana potwierdzają, że centralne dowództwo Pacyfiku nie istnieje. A najgorsze dopiero przed nami. Potrzebuję ludzi zdolnych do walki. Nie ufam jej. Coś ukrywa. O co ci chodzi? Przeszkadza Ci kobieta w oddziale? Nie, kobieta mi nie przeszkadza, ale kłamców nie ścierpie! Nie ma mowy! Będziemy trzymać się razem! Wojownicy z Walkirii ucierpieliśmy. Wszyscy straciliśmy bliskie osoby. Jednak całe to cierpienie nie może pójść na marne. Z tego co wiemy, to jedyne nasze jednostki w okolicy. Ale nie będziemy bezczynnie czekać na atak. Oby ta burza przyniosła nam zwycięstwo. Tak jak my jesteśmy. Co robiliście w takim